Chrupki.
Tak, proszę bardzo.
Mm.
Pokażę specjalnie jakie.
Dzisiaj bardzo dużo opowiem wam, tak stworzyły się chrupki.
Y, chipsy.
Najpierw, najpierw
Najpierw stworzyły się chipsy ziemniaczane o smaku keczupu. Składniki przeczytam teraz. Ziemniaki, olej roślinny, w tym dwadzieścia trzy oleju słonecznikowego, mieszany olej roślinny, a para, prepara, pre, preparaty, preparaty aromatyzujące i o smaku keczupu.
patury. Więc mogą je jeść od siedmiu lat.
Mogą jeść od zera lat, od siedmiu lat.
No, do widzenia.
No do widzenia wam.
Jeszcze coś Kuba opowie. Ale tu widzieliśmy, jak tworzy się chrupki, nie? I ten film zostanie wrzucony na YouTube. Publiczny. Każdy może go obejrzeć i znaleźć. I tak się patrzy i róbcie te chrupki, jak chcecie. A jak uda wam się, to dodajcie komentarz, czy wam się udał ten chrupki. Dobrze?
Jak nie, nie, to dodajcie komentarz nie.
A jak nie uda się wam, to komentarz, komentarzu nie dawajcie, nie?
A komentarz nie dodajcie.
A czekamy na subskryp-, subskrypcję. A jak nie uda wam się chrupki, to nie, to się nie da subskrypcji. Do widzenia.